Także z powrotem wracamy na e, street food, sawadee krap. Ale co będziemy dzisiaj jedli? Coś nowego. What do you think about uh, this one? Is this good? Delicious? Wow. This one. Yeah?
Chili fish. What, what do you like cook?
Yeah?
Do you like spicy?
How you cooking? Spicy?
Yeah, chili fish, very good.
Okay, so today try this one.
Yes. They are.
Okay. So, <laughs> więc nie wiemy, jak to będzie smakować, ale co, do odważnych świat należy, nie? Okay, so you do this. <laughs> Niech pan zrobi po prostu i zobaczymy, jak to będzie smakować. Mówię prawdę, takie coś próbuję pierwszy raz w życiu, także nie wiadomo, ale trzeba posmakować. No zobaczymy, jak to smakuje. Jest to oczywiście ryż z krewetkami i jakieś grzybki są. Tak. A co do tego właśnie, moi kochani, no to są takie muszelki, e, ślimaczki. Ja mówię, ja ją jem to pierwszy raz. E, zobaczymy, jak to będzie smakować. E, nawet nie wiem, jak to otworzyć. Jest w środku. No i zobaczymy, jak to będzie smakowało. Takie, takie żelki słone, ale dobre. No w środku to jest warzywka są, to jest tak. E, papryczkę widzę. Pyszna. Cebulka. Marcheweczka. No i oczywiście, jak wiecie, ryż spicy z krewetką. Tu musimy włożyć widelczyk, tak? Rozwalić ją i krewetkę całą wyciągnąć. Mm. Także zdrowe jedzenie. Ryż spicy z takim małymi grzybkami. Jakieś małe grzybki. O, coś takiego, małe grzybeczki. O, dobra. Dobrze, kochani, także nowy smak zaliczony.
Trzymajcie się i czekajcie na nowe smaki. Pamiętajcie udostępnić, dać komentarz, czy jedliście już coś takiego, czy chcecie ma, e, ochotę zjeść coś takiego, bo ja e, jestem ciekaw takich smaków. Także dla muszelki <laughs> oczywiście wiem, kto to już nie zje, bo a, tu nawet są dwie. E, tu są dwie. Ktoś dzwoni do mnie, nie odbieram. Tu są dwie. No, dobre. <laughs> Dziękuję ślicznie za oglądanie.